Witam Państwa. Mija świąteczny dzień. Główne uroczystości związane ze Świętem Odrodzenia odbyły się w Warszawie. Transmitowaliśmy je w programie pierwszym. Teraz je przypominamy.
Plac Zwycięstwa. W południe stanęły tu pododdziały gotowe do uroczystej odprawy wart. Tuż przed godziną dwunastą przybywa prezydent Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, generał armii Wojciech Jaruzelski.
Czołem, żołnierze!
Na płycie grobu nieznanego żołnierza wieniec od narodu złożył prezydent Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, generał armii Wojciech Jaruzelski. Hołd żołnierzom polskim poległym na wszystkich frontach drugiej wojny światowej oddały delegacje Sejmu i Senatu z marszałkami Mikołajem Kozakiewiczem i Andrzejem Stelmachowskim. Wieńce złożyły delegacje rządu z Mieczysławem Rakowskim oraz partii i stronnictw politycznych. Były również delegacje przedstawicielstw dyplomatycznych akredytowanych w Polsce. Hołd poległym w służbie i obronie Polski Ludowej złożyli przedstawiciele K C P Z P R, Resortu Obrony Narodowej, Spraw Wewnętrznych i Organizacji Społecznych. Także przy mauzoleum żołnierzy Armii Radzieckiej, poległych za wolność naszego kraju, wiązanki kwiatów od delegacji Sejmu, Senatu, partii, stronnictw politycznych i przedstawicieli korpusu dyplomatycznego.